Pocałunek, który wstrząsnął Polską. Czy finał Tańca z Gwiazdami zniszczył miłość Katarzyny Zillmann? Zillmann i Janja Lesar stworzyły pierwszy kobiecy duet w historii show. Chemia była potężna, a ich taniec elektryzował. Ale to, co stało się w finale, przekroczyło granice. Tuż obok kryształowej kuli, na oczach milionów, panie się pocałowały. Szok? To dopiero początek. Chwilę później Zillmann ogłosiła rozstanie z wieloletnią narzeczoną, Julią Walczak. Sieć zapłonęła. Czy bliskość z tancerką zrujnowała ten związek? Czy to była zdrada w blasku fleszy? Kasia tłumaczyła. To nie był manifest, tylko taniec. Ale czy narzeczona w to uwierzyła? Julia Walczak długo milczała, gdy media huczały od plotek. Aż w końcu przerwała ciszę. Ujawniła, co czuła, gdy jej prywatny dramat stał się publicznym widowiskiem. Ta historia to nie tylko taniec. To opowieść o cenie sławy i granicach, których nie wolno przekraczać. Co naprawdę zaszło między nimi? Prawda w końcu wychodzi na jaw.